Jak to się stało, że chłopak z Manchesteru, z dzielnicy robotniczej Wythenshawe, trafił na plan Gry o Tron? Bo to trochę jak spełnienie marzeń.
It is a dream come true.
Dokładnie, to jest spełnienie marzeń, ale tylko w sferze zawodowej.
It is a dream come true, but it's only a dream come true as far as work is concerned.
Tak naprawdę jedyne, co się zmieniło, to moja dostępność i rozpoznawalność na rynku aktorskim.
And in terms of work and my availability for casting and my so-called reputation in acting circles, that's the only thing that's really changed. I really love Wythenshawe, I really love Manchester, and I don't want to change all that too much.
Bardzo kocham Manchester, z którego pochodzę i nie chciałbym tego zmieniać, wyprowadzając się gdzie indziej.
I want to maintain control of my lifestyle, and I'm perfectly happy that my home life and my social life in Manchester stays exactly the same as it is.
Dlatego bardzo się cieszę, że udało mi się utrzymać moje życie domowe i społeczne na tym samym poziomie co kiedyś.
W dzielnicy, z której pochodzisz, jest wielu Polaków, więc odwiedzając nasz kraj, czujesz się pewnie trochę jak w domu.
Yeah. That's right, yeah. Yeah, there's a huge Polish community in Manchester, and in Wythenshawe specifically, just because of a lot of work taking place at the airport.
Faktycznie, jest u nas bardzo duża społeczność polska, zwłaszcza na Wythenshawe, które jest bliskie lotniska, gdzie większość z nich pracuje.
Namówili cię już, byś spróbował polskiego jedzenia?
No, not there.
W domu nie.
I've tried it over here, and it's been really gorgeous.
Spróbowałem trochę tutaj i bardzo mi smakuje. To jest typ jedzenia, który bardzo mi pasuje, zwłaszcza te nadziewane kluski.
Yeah, I've loved it. It's just the type of food that I like. It's very, very nice.
Pierogi.
Those dumplings that you have.
Tak, pierogi. Są pyszne. Będzie mi ich bardzo brakowało.
Yeah, pierogi, absolutely beautiful.
Przed wyjazdem postaram się zjeść tyle, ile zdołam.
Yeah, I'm going to miss those. I've tried to get as many of them as I can in over the course of 2 days.
Postać, którą grasz, rozwija się z sezonu na sezon. Gdy poznaliśmy Sama, był nieporadnym, małym, no może nie małym.
Yeah.
Definitywnie nie małym.
Definitely not little, yeah.
Był przestraszonym gościem, który nie wiedział nawet, jak się bić.
Yeah. Yeah, exactly. Yeah.
Nagle przechodzi przemianę i zaczyna walczyć. Udaje mu się nawet zabić White Walkera, co było wielkim wyczynem.
The White Walker, yeah. Yeah, that's right.
Jak myślisz, co go jeszcze czeka?
Zabicie White Walkera było wielkim przeżyciem dla Sama, które wszystko zmieniło.
Well, that was such a huge moment for Sam, killing the White Walker, definitely. Primarily because he was living in the shadow of his father from a very, very early age.
Jego kompleksy wywodzą się z tego, że żył ciągle w cieniu swojego ojca.
And his father was somebody who was very keen on the usefulness of violence and how essential violence was if you were going to progress at all.
To był przecież człowiek, który uwielbiał przemoc i uważał, że jest ona istotą rozwoju mężczyzny. Sam był inny. Brzydzi się przemocą, wierząc, że są inne sposoby, by rozwiązać spory.
And Sam was always softer and resisted the temptations of violence and thought there were other ways to solve problems. But I think in that moment, what you saw was Sam, when having to act on impulse, when he hasn't got time to think about pacifying the situation, or when he hasn't got time to talk himself out of acting, what actually happens is he uses violence instinctively.
Jednak w momencie, który wspominasz, Sam działa pod wpływem impulsu. Nie ma czasu na pacyfistyczne reakcje i myśli. W tym momencie posługuje się przemocą instynktownie. On przecież nie wie, że to, po co sięga, zabije White Walkera.
That was the thing. In that moment, he doesn't know that that dragon glass dagger is going to kill that White Walker.
On po prostu szuka czegoś, czym może go dźgnąć.
All he does, he tries to find something That he can stab him with. And just by luck as much as anything else, it's the only thing that can kill White Walker.
To pokazuje, że jeśli Samowi na czymś zależy, w tym wypadku na Gillim i dziecku, potrafi sięgnąć instynktownie po przemoc.
So that wasn't a reasoned decision by Sam. That was acting completely on impulse. And it just goes to show that when something Sam cares about and loves more than anything else in the world, Gilly and her baby, whenever that's under threat, Sam seems to instinctively and impulsively resort to violence.
Zachowuje się jak ojciec.
He was acting as a father.
Dokładnie jak ojciec. W następnych sezonach zobaczymy, jak Sam już częściej sięga po takie rozwiązanie, bo rozumie, że jest ono konieczne.
He was acting as a father figure, and a father figure using violence to protect what he cares about. So I think maybe in that moment, and certainly in moments going forward into season 4, you see Sam start to maybe
Dzięki temu powstaje pewna nić porozumienia pomiędzy nim i jego ojcem.
Sir Alistair said I'm to be your new watch partner.
appreciate a little bit more that sometimes violence is the only option.
Widzimy, że tak bardzo obaj panowie się od siebie nie różnią.
And I think that that's a tiny little token bridge that's been built between him and his father, really.
I don't see all that well. Come stand by the fire.
After rejecting those principles for so long, I think we start to see that when situations get bad enough, there is a place for violence, and sometimes it may be the only thing that will help.
It's warmer. Oh, that's all right, I'm fine. You're not. You're freezing.
Z utęsknieniem czekasz, aż będziesz mógł opuścić Islandię, na której powstaje większość zdjęć z twoim udziałem i przenieść się w
Are you waiting for the moment to Ireland?
Yeah.
ciepłe miejsce?
Move to the other warmer place to shoot the scenes?
Wiem, że czytałeś książkę, więc wiesz, że to nastąpi.
Because we know what's coming. You read the books, so you know.
Yeah, that's right. I mean, I hope that happens. That's the thing, when you consider these books are so huge, we have to make 10 hours of TV.
Oj, bardzo na to czekam, choć zdaję sobie sprawę, że te książki są bardzo duże i posiadają wiele wątków, a jak musisz to upchnąć w 10-godzinnym serialu, to niektóre wątki zostają przesunięte na później, a inne w ogóle znikają.
Certain plot strands may be changed or left out or moved in terms of the chronology of the story to a different place. But I'm really excited to explore a little bit. I always say that to my friends whenever they're watching Game of Thrones, if what you're seeing on screen looks nice and hot and sunny, I'm probably not going to be in that.
Często śmieję się do moich znajomych, że jeśli widzą jakieś sceny w Grze o Tron, gdzie jest dużo słońca i wydaje się, że jest ciepło, to mnie w nich nie zobaczą. Nie ukrywam, że fajnie by było opuścić Islandię i przenieść się na inny plener.
So I hope that I can change that. And we've already got to go to Iceland, which is an incredible privilege. But I would like to be one of the very few characters that gets to see the whole place.
Because
Jak mocno zmieniło się twoje życie poprzez ten serial?
how your life changed outside of Game of Thrones?
Stałeś się w końcu rozpoznawalny na całym świecie.
Now you're popular. The show is watched all over the world.
Yeah.
How people are reacting on you when they see you on the street, in the shop?
Yeah.
Widzowie, którzy do mnie podchodzą, są bardzo pozytywnie nastawieni i to jest strasznie miłe.
People are always really overwhelmingly positive. And that's very humbling because we make this show between July and Christmas every year.
Kręcimy ten serial co roku od lipca do grudnia i w momencie, jak kończymy zdjęcia, zaczynają się obawy, czy widzom będzie się to podobać.
We're in Belfast.
Nie wiemy, jak zareagują na to, co przygotowaliśmy.
And then when it actually gets to the time that people are going to watch it, we often get worried about it.
Czy w pewnym momencie nie przestrzelimy celu, który sobie założyliśmy. Tak więc, gdy widzowie podchodzą do mnie na ulicy z tą wielką pasją i uśmiechem na twarzach, to wiem, że te godziny babrania się w błocie w Belfaście czy siedzenie w śniegu w Islandii były tego warte.
We think it's good, but you never know what the public are going to think about it. It just might miss the target slightly or just might not strike a chord. So when you get that feedback from people and see that people are really passionate about it and really love it, it just lets you know that all those days of wading through mud in Belfast or falling over in snow in Iceland and just wearing heavy costumes and being uncomfortable, all of that is completely worth it, because without any of those elements, the show wouldn't be quite what it is.
Wydaje mi się, że bez tych elementów nasz serial nie byłby takim sukcesem.